Kebab z wami, ja jestem Eiatr i dzisiaj chcę z wami podzielić się moimi doświadczeniami dotyczącymi myszki Bloody A60. Myszkę kupiłem około miesiąc temu w Media Expert za około 90 zł z dostawą. Musiałem ją zamawiać do sklepu, bo nie była dostępna akurat w moim Media Expercie ani żadnym pobliskim. Ale no, nie był to żaden problem, żeby ją zamówić, tam poczekać jeden czy tam 2 dni. Bloody A60 to tak naprawdę tańsza i powiedzmy biedniejsza wersja Bloody A70, czyli myszki powszechnie, powszechnie znanej i szanowanej w bedwarsowym community. Dlaczego tańszy? No w sumie cena mówi sama za siebie. No tańszy. Bloody A70, jak ostatnio patrzyłem, kosztowało 200, 219 zł w RTV Euro AGD i to był jedyny sklep, w którym umiałem ją znaleźć. No, zabity. Moim zdaniem A60 jest o niebo lepsza przez to, że jest łatwiej dostępna, jest tańsza, nawet o te parę złotych aktualnie. Dokładnie o 5 zł, jak dzisiaj patrzyłem. Ma też ona lepszą teksturę, bo na Bloody A70 macie taką, jakby to ująć, takie pioruny jakby na myszce. I to jest śliskie i niewygodne do drag clicka, potrzebujecie taśmy zawsze, żeby drag clickować na tej myszce. A w Bloody A60 macie takie łapki, które nie są duże i nie przeszkadzają w żaden sposób na początku drag clicku. Ta tekstura z czasem się tam zedrze i będziecie potrzebowali taśmy. Jak widać, ja tą taśmę musiałem nakleić, nakleiłem ją tam wczoraj bodajże. Z góry przepraszam, bo jestem trochę chory i mój głos może być trochę nie ten teges, ale no. Jeśli chodzi o metodę klikania, to jest to jedna z lepszych myszek pod względem CPS-ów. Na jitter clicku moim rekordem jest 15 CPS-ów, czyli nie jest to w żaden sposób jakiś zawyżony wynik. Normalnie tyle w stanie jestem wyklikać, tak samo jak na innych myszkach. Wiem, że ABEDLESS Noob jitter klikował swojego czasu, nie wiem, czy dalej jitter klikuje. Tak samo ja jitter klikuję czasem, znaczy jak się biję na BedWarsach, to akurat butterfly klikuję, ale umiem jitter klika bardzo dobrze. Jeśli chodzi o właśnie butterfly clicka, no to tutaj zaczynamy kanonadę, bo nie będę ukrywać, że ta myszka to jest chyba jedna z lepszych myszek pod właśnie butterfly clicka. ABEDLESS Noob wyklikał na tej myszce 25 CPS-ów. Ja osobiście maksymalnie jestem w stanie wyklikać 22, 23 przy dobrej okazji.
<clears throat> No ale ja nie biję się tym butterflyem na co dzień. Biję się tylko na Bedwarsach, oczywiście nie gram tylko Bedwarsów. Nie mam pojęcia, co ja właśnie kupiłem. Znaczy wiem, co kupiłem, ale jaki to ma sens, nie wiem. Jeśli chodzi właśnie o myszkę, o sposób klikania, dla którego większość osób kupuje tą myszkę, czyli chodzi tutaj oczywiście o drag clicka, ta myszka jest totalnym hegemonem, jeśli chodzi o CPS-y. A, zaraz dokończę, bo nijaki niebieski postanowił się przyjść i... No. Pierwszy drag click mój na tej myszce był 50 CPS-owy, potem 60 CPS-owy. Co lepsze, a ten gościu znowu tu idzie do mnie. Gościu, ja chcę opowiedzieć o myszce, daj, że nie wiem. Sobie spokój na jeden dzień, proszę. Jesteś aż takim gównem. Giniesz, bo jesteś... Dobra, łatwo. Ale słaby jest. Oczywiście szanuję każdego. Pamiętajcie, szanujcie każdego gracza. Nie bądźcie hejterami tak jak ja. Wracając. Jeśli chodzi o... Bo są jeszcze oczywiście inne metody klikania, takie jak bolt click, ball click i tak dalej. Moim rekordem CPS na tej myszce, przygotujcie się, jest 271 CPS-ów. Powinniście teraz mieć na nagraniu, jak właśnie robię te 271 CPS-ów. Oczywiście ludzie robią nawet więcej CPS-ów, bo tak naprawdę to Bloody i Bloody A60, a oczywiście Bloody A60 i A70 oraz ABEDLESS to tak naprawdę są takie same myszki, tylko mają inną teksturę na górze. A ten gościu mi naprawdę nie chce ewidentnie dać dokończyć mówić. Naprawdę. Irytujący jest ten gość. Idę go zniszczyć. W każdym bądź razie obecny rekord świata, oficjalny, czyli 481 CPS-ów z tego co wiem, jest właśnie wykręcony na Bloody A70, czyli na bliźniaczej wersji A60. Czyli można powiedzieć, że na A60. No nie można tak powiedzieć, ale no wiecie, o co chodzi, nie? Jeśli chodzi o w ogóle zalety tej myszki, to jest to oczywiście jej drag click CPS, bo to naprawdę robi wrażenie. Ja nie znajdźcie mi osobę.
Znajdźcie mi osobę, na której te CPS-y nie robią wrażenia. No chyba, że to jest wasza mama czy coś, która przychodzi potem, jak Bolt klikujecie wam do pokoju i mówi: Boże, co ty robisz, człowieku? Czemu twoja myszka pierdzi? Tak było. Tak. Sytuacja prawdziwa. Jeśli chodzi o inne zalety tej myszki, to jest to jej waga. Kurwa mać! Tak jak już powiedziałem w poprzedniej grze, ale ostatecznie zginąłem. Jest to kolejną zaletą jest jej waga. Znaczy według mnie oczywiście zaletą, bo jeśli chcecie nauczyć się Godbridge'a, no to potrzebujecie cięższej myszki, żeby ona się wam nie przesuwała podczas Godbridge'a. I tutaj ta myszka waży około 150 gram, jak się nie mylę teraz. Także jest to naprawdę ciężka myszka. I ma to swoją dużą zaletę przy Godbridge'u. Dalej jadąc, jest oczywiście jej totalnie niski debounce time, wynoszący 0,2 milisekundy, co oznacza, że czysto fizycznie to jesteście w stanie wyklikać tylko w teorii. To nie jest oczywiście praktyka, nikt tego nigdy nie zrobił. Jesteście w teorii w stanie wyklikać 5000 CPS-ów. Ta myszka ma naprawdę jeszcze duży, nieodkryty potencjał. Naprawdę. 5000 CPS, tak jak powiedziałem. Czekajcie, bo tu jest gość, który próbuje być jakimś cwanym graczem. I co do tego debounce time'u, to oczywiście można go ustawić w oprogramowaniu. Tam jest maksymalnie chyba 16 ms. Nie pamiętam ile. Macie na ekranie teraz, ile jest maksymalnie. Z zalet tej myszki to chyba tyle, bo są oczywiście jeszcze i wady, które... <coughs> Są oczywiście jeszcze i wady, które naprawdę nie dają mi spokoju i mnie irytują. Pierwszą taką wadą, która mnie naprawdę irytuje i ma ona swój udział w grze, jest jej sensor. Jest sensor tej myszki. O co chodzi? Chodzi mi o to, że czasami podczas gry, a konkretnie gdy nie ruszam się, po prostu mam myszkę tak i ona nic nie robi, sensor delikatnie przesuwa się mniej więcej w ten sposób. Myszka się nie rusza. Na szczęście wystarczy tak pomachać tą myszką i się wszystko naprawia, ale już nieraz mi to przeszkodziło. Nie wiem, czy to jest problem ogólny, czy to jest problem mojego egzemplarza. Myślę, że to prawdopodobnie jest problem mojej myszki, bo nie słyszałem, żeby kto inny miał ten problem.
A wiem, że wiele osób ma tą myszkę. I no, niszczy mi gość właśnie łóżko. Dlatego go nie lubię. Ten goście mnie już irytują. Na jednej wadzie to się nie kończy. Tych wad jest naprawdę więcej. Jadąc dalej, mam tutaj ściągę, żeby nie zapomnieć o niczym, z jej, nie, to, że jest ona niewygodna. Nie oszukujmy się, ale czy takie coś może być wygodne z kształtu? Nie? No też tak myślę. Na co dzień tej myszki naprawdę nie polecam do użytku. Używam na co dzień Gloriousa Model D, którym też niedługo będę mówić o moich wrażeniach po kilku miesiącach, bo mam go aktualnie prawie pół roku, więc niedługo będę robić o tym podobny materiał, więc naprawdę ta myszka jest niewygodna do montowania, do robienia innych rzeczy poza Minecraftem, więc naprawdę ona nadaje się tylko do Minecrafta. No i takim ostatnim już większym problemem, znaczy problemem, dla mnie to jest problem, bo po prostu jestem przyzwyczajony do Gloriousa. Są tutaj ciężkie kliki, naprawdę musisz mocno kliknąć, żeby ten klik się zarejestrował. Tak samo mają inne Bloody, inne myszki od takich właśnie, no wiecie, o co chodzi, nie? Nie wiecie? No, w sumie ja też nie wiem, o co mi chodzi. Po prostu myszka ma ciężkie kliki i jest to niewygodne. Przynajmniej dla mnie. I w sumie z większych wad to chyba na tyle. Bo nie przypominam sobie, żebym miał jakieś większe problemy jeszcze z użytkowaniem tej myszki. No poza zdartą teksturą, która się zdziera i naprawdę to irytuje. Ta tekstura, myślę, że ta tekstura na spokojnie może przerwać parę miesięcy, tylko po prostu ja o tą myszkę nie dbałem, bo naklejałem na nią taśmę i to tam ten klej niszczył teksturę. No wiecie, o co chodzi, nie? Już tak na sam koniec chciałem ogólnie wypowiedzieć się na temat tej myszki, co o niej sądzę, czy warto, czy nie warto. I tutaj odpowiedź na to pytanie jest całkiem skomplikowana, bo jeśli macie jakąś już dobrą myszkę, jakąś naprawdę porządną pokroju Roccata, Kaina 100, czy Gloriousa, czy czegoś innego, po prostu innej myszki, dobrej do komputera i nie macie co robić z kasą, chcecie coś, co dobrze klikuje, to czemu nie? Ta myszka naprawdę nadaje się do Minecrafta najlepiej z wszystkich myszek, które testowałem. Proszę, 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 proszę.
Fuck. Kończąc już na lobby, bo zginąłem. Jeśli macie inną myszkę do Minecrafta, to jak najbardziej moim zdaniem myszka jest warta swojej ceny. Zwłaszcza że aktualnie jest warta jakieś 80 zł, to nie jest naprawdę dużo w porównaniu do innych myszek. Macie też Bloody A70 za 90 zł, jak dzisiaj patrzyłem na cenę, ale myślę, że A60 jest lepsza i warto, dopóki macie inną myszkę. Ale jeśli nie macie tej drugiej myszki i chcecie używać tej myszki jako swojej podstawowej myszki na co dzień, to już warto dopłacić tę stówkę czy ileś i sobie kupić chociażby jakiegoś Roccata Kaina 100 czy coś. Kaina tam możecie na Amazonie kupić naprawdę za 160 zł. Patrzyłem wczoraj i dziś, bo mam tą myszkę też na oku. I no co, no to chyba byłoby na tyle. Ja już wam dziękuję i żegnam.